Boss Lich na prostej mapie, tylko że nie można grać Benjaminem. Na ile będzie to utrudnienie? Tego nie wiem, przekonamy się w dzisiejszym materiale, także witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense 6 u mnie na kanale. Na samym wstępie chciałem z góry podziękować za każdą pozytywną ocenę. Zapraszam was również na stronę partnera mojego kanału, czyli G2A. Link do strony znajdziecie w opisie, także jeżeli macie ochotę, to sobie zajrzyjcie. A ja już nie zamierzam przedłużać, zagrajmy sobie najnowszego bossa bez Benjamina. Dobrze, jesteśmy już w grze, no i zobaczcie, mam tu wybranego Benjamina, ale jak kliknę w Lycha i kliknę Start Event, to tutaj mam Quincy i nie mogę wybrać Benjamina spośród wszystkich tych bohaterów. Przynajmniej ja go nie widzę. Więc myślę, że będzie mega ciekawie. Zastanawiam się, którą postacią chciałbym zagrać. Myślę, że ten bohater mógłby być spoko, bo dawno, dawno, dawno nim nie grałem, ale wydaje mi się, że faworytem będzie na pewno to on na tej mapie, na której aktualnie jest Lich, czyli na Park Path, czyli ścieżka, taka nie wiem jak to się tłumaczy tak do końca. Path to jest ścieżka, a park no to pewnie park, a parkowa ścieżka, parkowa dróżka, zwał jak zwał, tak czy owak bardzo ładny krajobraz, chociaż te nagrobki tutaj trochę creepy, no ale wiadomo, że one są tutaj przez wzgląd na to, że no właśnie na tej mapce mamy Lycha. No i dobra, generalnie co? Grę zacząłbym od zbierania na Benjamina, od postawienia darmowej dart małpki, no i właśnie tak jak już wspomniałem, od zbierania na Benjamina. W tym momencie Benjamina nie mamy. Wydaje mi się, że mapka jest dosyć prosta, ok? To jest mapka z poziomu beginner, jest dosyć długa, no i występuje na niej to, o czym bardzo często wspominam, to jest bardzo ważne, to znaczy balony przelatują kilka razy wokół tego samego miejsca. Dodatkowo często wokół tego miejsca jakby przelatują, jak, nie wiem jak to powiedzieć, na długim odcinku trasy, no nie wiem jak to powiedzieć, po prostu jest, wiecie, chodzi mi o to, że jak na przykład tu postawicie tak shootera i dacie mu odpowiednio duży zasięg, to on będzie obejmował tutaj cały ten obszar, nie? Powinien być w stanie objąć cały ten obszar i może nawet jeszcze tutaj sięgnie, więc o to jakby mi chodzi. Więc sama mapa jest oczywiście bardzo prosta i wydaje mi się, że fakt, że nie możemy grać Benjaminem przynajmniej na tej podstawowej wersji Lycha, czyli na wersji normalnej. Swoją drogą odcinek z elitarnego Lycha pojawi się jutro, także wszystkie osoby, które chcą elitarnego Lycha, niech się nie martwią. Na pewno go zagram, bo ta mapa wydaje się mega przyjazna. Oj, muszę się przesunąć, jak ja siedzę. Cały czas siedziałem tak z boku, nie może tak być. Nie może tak być, bo mnie to strasznie denerwuje, jak wiecie, jak nie siedzę na środku kamery. Strasznie widzę, że jestem prześwietlony. No nic, zostawimy to tak, zostawimy to tak, jak jest, chociaż tak widzę, że aż mi twarz tak świeci, ale no na razie zostawimy to tak, jak jest. No i co? Skupiamy się na farmieniu. Ja myślę, że tutaj przytnę ten moment i tak normalny licz nie jest aż tak wymagający. Myślę, że na elitarnym będę jakby dużo więcej uwagi poświęcał na poszczególne etapy, tak? Bo na elitarnym wiadomo jest trochę trudniej, chociaż tutaj sam etap farmienia tak czy siak nie będzie problematyczny, no bo mapa jest prosta, tak? To czy to jest zwykły licz, czy elitarny, jeżeli chodzi o farmienie, niewiele zmienia. Poza tym, poza momentem, w którym przynajmniej o to farmienie w early game'ie, tak? Czyli do pojawienia się pierwszy raz bossa. Bo później to wiadomo, że oczywiście to, czy gramy elitarnego licza, czy zwykłego, ma znaczenie, no bo na elitarnego licza muszę zbudować lepszą defensywę już na pierwszy tier, a co za tym idzie, muszę wydać więcej golda na defensywę, a co za tym idzie, mam mniej golda na farmienie, tak? Więc jakby to wiadomo, że to gdzieś tam idzie w parze. Wydaje mi się, że zbuduję sobie, nie wiem właśnie, czy nie zbudować, nie, zbudowałbym te marketplace'y, ale nie, na razie ogólnie na licza to wiadomo, że będziemy budowali elitarnego marketplace'y, ale na normalnego zostańmy z tym, co mamy. Chociaż nie mam Benjamina, który healował mnie, który dodawał mi życia. Pamiętajmy, że licz odejmuje HP, więc na pewno jeden marketplace i tak będę musiał zbudować, ale na ten moment nie muszę się tym martwić. Może z farmieniem rewelacyjnie na ten moment nie jest, ale bo tak śmiesznie to Monkey Village postawiłem, ale wszystko jest w zasięgu. Także super, że wszystko jest w zasięgu zniżki. Alchemik oczywiście stoi pod pancerz, który tutaj się pojawił. Tutaj mam Juggernauta na last, a właściwie nie Juggernauta, tylko katapultę, ale zaraz chyba musimy iść pod Juggernauta, bo zobaczcie, co się dzieje. No jednak tych balonów trochę nam zaczęło uciekać. No mówię, mapka jest prosta, więc tak trochę odpuściłem defensywę przeciwko balonom. Dodatkowo Etienne widzi camo, także to też jest bardzo przyjemny upgrade. Znaczy to też jest bardzo przyjemna właściwość po prostu tego bohatera. Ja go bardzo lubię, on jest dosyć mocny też. Jak nam tu będzie levelował ciągle, jak będzie miał właśnie ten samolot. Teraz właściwie dał też widzenie camo innym jednostkom, a to zepsułem w sumie. To zepsułem. To akurat strollowałem, bo po co ja w takim razie? Po co ja w takim razie? To nie wiem, to jest dobre pytanie. Po co ja w takim razie szedłem tu w dolny tier, jeżeli on daje tylko zasięg i widzenie camo? Jeżeli w tym momencie każda jednostka już widzi camo. To jest w ogóle bardzo przyjemny upgrade, to jest bardzo potężne ulepszenie, że wszystkie jednostki widzą camo, bo jednak zdarza się, że są z tym problemy, nie? Szczególnie na bossach. Czasami zdarza się, że wiecie, zrobicie jakieś niedopatrzenie i leci boss, a pod nim lecą balony z kamuflażem. I mi się parę razy zdarzyło tak, że te balony z kamuflażem mi przeszły.
Że te balony z kamuflażem właśnie mi przeszły. Dobra, na ten moment jest bardzo dobrze. Na ten moment jest naprawdę bardzo dobrze. Mam dosyć sporo golda, bo dzięki temu, że gram innym bohaterem niż Benjaminem, to mogłem sobie pozwolić na to, żeby bardziej skupić się na budowaniu farm, bo nie musiałem, wiecie, martwić się o defensywę, no bo jednak Etienne ładnie sobie z defensywą radzi. Ale z drugiej strony z Benjaminem pewnie i tak miałbym tego golda więcej, summa summarum. <laughs> Prawdopodobnie i tak bym miał tego golda więcej z Benjaminem, więc no ciężko tu stwierdzić w sumie, czy tak naprawdę jestem na jakoś specjalnie zwycięskiej pozycji względem tego, niż gdybym, no, czy jestem jakby w lepszej sytuacji niż gdybym grał z Benjaminem, tak? Bo z jednej strony, w ogóle tu mi się poprzedostaje i tu mi się poprzedostaje za mocno, nie mogę tak zrobić. Continue, continue, continue. Dobra, mamy tutaj, co ja bym chciał zagrać? Zagrajmy coś może najpierw pod te grupy balonów, które tu wypadają. Nie wiem, to nawet mógł być reaktor, mi się wydaje, żeby wystarczył. Ustawmy na razie tak. I zbieram po prostu do Sticky Bomb. Chociaż reaktor na sterowce, tu te sterowce też lecą, nie? To jest jakby problem. W sumie no ja mam wrażenie, że problem jest właśnie dlatego, że te sterowce tu lecą. Okej, a ta małpka nie wystarczy. No dobra. No dobra, czekajcie, czekajcie, bo jakieś kłopoty w miejscu, gdzie w ogóle te kłopoty nie powinny się wydarzyć. Okej, problem jest ze sterowcami w tym momencie. I jest to oczywisty problem w sumie. W sumie jest to oczywisty problem. Zażegnamy go, stawiając po prostu bomb shootera. Wydaje mi się, że to powinno wystarczyć. Nie, nie na strong, a na first. Niech on atakuje tego Moaba. Czy odnowi mi się skill do Etienne'a? Zanim te balony się przedostaną? Odnowi mi się, super. Skill powinien wystarczyć, żeby wybronić te balony, które tu z tego Moaba powstały. No i dobra, teraz lecimy z... Dobra, lecimy ze sticky bombami. Nie wiem, jak z tym sterowcem to będzie szło. Widzicie, o tym mówię. Zobaczcie, ile teraz kamobalonów leci. I gdyby nie skill Etienne'a, który daje mi możliwość bicia tych balonów z kamuflażem, to ja nie wiem, czy to by tak dobrze poszło. <laughs> W sensie już bym musiał myśleć o jakimś reaktorze, nie? Albo czymś tego typu. Już bym o czymś, wiecie, już bym o czymś musiał myśleć tutaj w tym kierunku. Dobra, no na razie 9000 życia, nie jest to mało, ale sobie poradzimy. Na razie nic z tego, w sumie tego bossa nie atakuje, więc też jakby zrozumiałe, że on sobie tutaj bez większego problemu przelatuje. No i dobra, ja bym zagrał reaktorem.
Pójdziemy w ten sposób, pod dolną ścieżkę, nie pod górną, tak jak to zrobiłem wcześniej. Że bardziej opłaca się moim zdaniem iść pod dolną. No i dobra, przynajmniej w tej części. Alchemik sam z siebie nie wzmacnia lycza, dopiero jeżeli go ulepszycie. Nawet pierwszy tier na górze już lycza wzmacnia, to tak w ramach ciekawostki. Dobra, bo tu widzę, że są problemy czasami. Wydaje mi się, że Monkey Village... Okej, ale nie mogę go tu postawić. No dobra, Monkey Village można tylko tu postawić. No nic, trudno. Monkey Village pod górny upgrade chyba nie wzmacnia lycza. Tak mi się wydaje, że Monkey Village pod górny upgrade chyba lycza nie wzmacnia. Także to też by było całkiem spoko. Gdzieś tam, nie wiem, zacznę sobie stawiać jakieś marketplace'y. Pewnie. Damy radę? Damy radę. Pewnie, że tak. No i już to mamy. W tym momencie już to mamy. Trochę może wyglądało, jakby było groźnie, ale w tym momencie wszystko jest opanowane, wszystko jest na spokojnie. Mamy fajną defensywę na Moaby, fajną defensywę na grupy balonów. No po prostu trochę przegiąłem, nie? <laughs> Trochę przegiąłem. Jak się boicie po prostu, że wam nie pójdzie, to nie ulepszajcie jednej farmy po prostu na trzeci tier, wtedy mielibyście 2000 tam golda więcej, moglibyście od razu postawić sticky bomby. Dobrze by było po prostu mieć w taki sposób, żeby od razu mieć sticky bomby i na przykład jednego bomb shootera, jak się licz pojawia, żeby to od razu mieć. Może być też reaktor z tyłu, to wtedy macie gwarancję, że te balony, które powstaną z Moabów, też wam jakby nie będą dla was szkodliwe. Ale i tak, jeżeli odpowiednio szybko byście to postawili, to wtedy te balony, które powstałyby z Moabów, tak, które wypuszcza na nas licz, no to wtedy... Znaczy, okej, te balony, które powstają z Moabów, które gra na nas wypuszcza, bo z tego, co się orientuję, z Moabów, które wypuszcza na nas licz, żadne balony nie powstają, także tutaj chcę to doprecyzować. W ogóle na tej mapie strasznie potężny jest Nekromanta, teraz mi się przypomniało, musimy nim zagrać, on jest mega mocny na tej mapie. Na tej mapie mi się wydaje, że on będzie super działał. No zdecydowanie chcę go postawić. Dobra, myślę, że na ten moment jest naprawdę super. Odblokowaliśmy samolot do Etienne'a, co jest również bardzo, bardzo dobrym znakiem, bo to jest bardzo mocna umiejętność generalnie. Etienne jest pod tym względem naprawdę mocnym bohaterem. Wszystkie jednostki widzą camo, więc też się nie muszę martwić, ale i tak mam reaktor. No reaktor oczywiście postawiłem nie dlatego, żeby zdejmował camo, a dlatego, że jest po prostu dobry na grupy balonów. 3 rundy do Lycza i zapytacie, jak planuję go pokonać. Sprzedam tego alchemika. Wydaje mi się, że mega dobrze działałby tak shooter tutaj. Tutaj. Wydaje mi się, że to miałoby prawo wypalić, chociaż na lyczu nie możemy go wzmacniać, to jest duży problem. Jakby na przykład takim tak zone'em tu zagrał, nie? Tylko to jest takie...
Tutaj, nie? To może by nawet... To może nawet miałoby prawo zadziałać, tak szczerze? No właśnie nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Licz jest za rundę. Dobra, przetestujmy. A co się będę. Przetestujemy sobie tak zona w tym miejscu, chociaż musiałbym go od razu zbudować, a niestety, no właśnie, niestety nie mam go w tym momencie. Nie stać mnie. Bardzo szkoda, bo to w takim razie na pewno nie wystarczy. Dobra, a teraz tu jest tax zone i zobaczcie, jaki on ma duży zasięg, nie? Jak on długo będzie w stanie tu męczyć tego licza. I wydaje mi się, że mogę bez problemu dostać Monkey Village, tylko nie pamiętam, czy to też healuje tego licza. Pyk, patrzcie. I to teraz ma naprawdę fajny range. Teraz to ma naprawdę fajny range i jeszcze będzie klepało licza, jak tu będzie leciał. Więc nie wiem. Chociaż lepiej by chyba wyszło, gdyby był bliżej, nie? Gdyby był bardziej tu. Ale nie jest to taki głupi pomysł to miejsce, tak w sumie. No oczywiście wiadomo, że lepiej byłoby trochę inaczej to jednak rozegrać, ale nie jest to głupi pomysł. Nie jest to głupi pomysł. Sterowce też się rozbijają o tego tak zona, więc to naprawdę robi robotę. No oczywiście problem jest na opancerzone balony, więc w sumie mogę ulepszyć tutaj tego Juggernauta. On nam będzie kontrolował w razie czego jakieś balony opancerzone, bo średnio mam jak wzmocnić tego tak shootera, tak żeby bił opancerzone balony, no bo pamiętajcie, że tutaj są skille, które jakby wzmacniają licza, a my nie chcemy oczywiście go wzmacniać, nie chcemy go tu prowokować. Patrzcie, tutaj, tu mi się HP odnawia, tutaj mam nie, naprawdę fajnie leci, powiem wam, naprawdę spoko idzie. Myślałem, że będzie jakby dużo ciężej. Teraz odpalamy sobie drony. Te drony to nie wiem, czy to dużo robi, ale zachowam sobie samolot na ostatni raz, jaki będzie. Na ostatni raz, jaki będzie tu licza. Sobie zachowam samolot. Wydaje mi się, że to będzie miało najwięcej sensu. No bo on wtedy wypuści sterowce jak najbliżej, tak? Ale i tak wydaje mi się, że damy radę. Etienne ma całkiem krótki czas odnowienia teraz też tego skilla, cyk. I lecimy z tym samolotem. No to był chyba dobry pomysł, nie? To był chyba dobry pomysł. Dobra, no i tak shooter tutaj dokończy robotę. Spoko, chociaż moje, chyba lepiej byłoby go zbliżyć bardziej tu. To by chyba było lepsze, bo wtedy i tak tu by atakował, ale zobaczcie, jaki on teraz ma zasięg. Teraz, jakby leciał kolejny licz, w sensie zostawię tego tak shootera, bo wydaje mi się, że na trzecim tierze, teraz jak licz poleci, to on będzie w stanie go atakować już jakby od samego początku, na całej takiej długiej trasie. To wcale nie jest krótki odcinek, więc wydaje mi się, że to nawet... Pamiętam, że na Bloonariusie kiedyś ktoś w taki sposób grał, gdzieś oglądałem taki film, więc wydaje mi się, że to wcale nie jest takie głupie.
Wydaje mi się, że to wcale może nie być aż tak głupie, no ale zobaczymy oczywiście. No i wiadomo, no na następnego Lycza zagramy też Madem. Wydaje mi się, że Mad bardzo ładnie tutaj <laughs> też będzie funkcjonował. To jest normalny Bloonarius, znaczy normalny Lich, więc tak jak już mówiłem kilkukrotnie, nie ma się zbytnio co przejmować, to raczej nie będzie jakoś mega nie wiadomo jak wymagające. Nie spodziewałbym się przynajmniej. W tym momencie tak naprawdę na tym normalnym poziomie zazwyczaj największym problemem są raczej pierwsze tiery, tak bym powiedział, niż te późniejsze, no bo na pierwszych tierach jeszcze nie jesteście wyfarmieni, a tak to jeżeli dobrze farmicie, to wszystkie kolejne tiery to już będzie dla was łatwizna. Ja tak naprawdę praktycznie mógłbym sprzedać wszystkie moje farmy, łącznie z tym Monkey Village, zbudować pierwszy poziom, bo prawdopodobnie byłoby mnie stać, albo jakoś tak niewiele by mi brakowało. Do pierwszego poziomu tego Paragonu do Dart Małpki. Wydaje mi się, że Paragon do Dart Małpki na pierwszym poziomie przeszedłby wszystkie poziomy pozostałe Lycza. Tak mi się wydaje, ale nie wiem, nie jestem tego pewien. Oczywiście na elitarnym to nie wchodzi w grę. <laughs> Na elitarny to myślę, że trochę za słabo farmię nawet na ten moment, jak na elitarny poziom Lycza. No ale nie robimy elitarnego w tym momencie, więc <laughs> jakby no nie zamierzam się tym jakoś specjalnie przejmować. Chociaż nie, myślę, że w farmie nie najgorzej w tym momencie. Jednak, wiecie, myślę jednak, że nie jest tak źle. Zaraz się pobawimy z jakimiś upgrade'ami. Na pewno chciałbym ulepszyć Dart Małpkę na Juggernauta. Na Ultra Juggernauta to może być całkiem spoko. No i dobra. Cyk, tu sobie coś... A, oczywiście potrzebuję postawić piąty tier. A to sprzedajmy tę farmę. Sprzedajmy sobie tę farmę. Potrzebuję postawić piąty tier. Będę więcej zarabiał, więc to jest jak najbardziej dobry upgrade'ik. I postawię to jeszcze przed lyczem. Tak mi się wydaje, że jeszcze dozbieramy przed lyczem do tego. A jeżeli nie, to i tak w trakcie najpierw stawiam ten piąty tier, potem będę szedł w Mada. Taki jest plan. Przynajmniej. Taki jest przynajmniej plan. Dobra. O, na przykład taki tak shooter, nie? Mówiłem o tym widzeniu camo. Taki tak shooter normalnie camo by nie widział, a teraz proszę bardzo. <laughs> Elegancko camo jest widziane, więc bardzo, bardzo spoko. Dobra, zastanawiam się, czy dostać Monkey Village do tego Mada, bo oczywiście mógłbym. Przypominam, że Lich, o ile wzmacniają go skille i tak dalej, o tyle jeżeli jest odpowiednio daleko od nich, to go nie wzmocnią. <laughs> Więc mógłbym teoretycznie... Dobra, tym razem odpalę od razu samolot. O, już mam Mada, więc w ogóle wydaje mi się, że to jest porobione.
Tak naprawdę teraz raczej powinienem się martwić DDT, tak w sumie mi się wydaje, niżeli czymkolwiek, co Lich na mnie może tu wysłać. Ja od razu kasuję te jego sterowce. Mat jest przemocarnym upgrade'em, bo Lich, zauważcie, że znika w momencie, w którym wysyła te swoje sterowce, on znika, więc im szybciej je zniszczycie, tym jakby no szybciej będziecie w stanie zadawać mu z powrotem obrażenia. A madem możecie sterować, więc jakby jesteście w stanie naprawdę błyskawicznie zniszczyć te sterowce. Zwłaszcza, że on ma bardzo dużą przebijalność, ten mad. Te jego pociski to ja nawet nie wiem, czy to nie jest tak, że one w sumie... Mi się wydaje, że one się w ogóle nie zatrzymują, że one mają prawie że nieskończoną tą przebijalność. Ale nie wiem. Może tylko takie wrażenie. Dobra, odpalmy samolot, odpalmy drony. Dronów jest też mnóstwo. One akurat nie za wiele robią, ale odpalmy skilla. No i proszę bardzo. Tier trzeci jest. Tier trzeci jest nasz. <laughs> Tier trzeci jest nasz. Tak się zastanawiam, czym ja bym chciał ostatecznie pokonać tego Licza, ale to zastanowię się. Mam jeszcze 15 rund. Dobra, było krótkie cięcie, już zapewne patrząc na to, co tu się dzieje, domyślacie się, na jaki pomysł wpadłem. Postawiłem zamrażającą małpkę i tu postawię paragon do Ninja Małpki. Dawno nim nie grałem, bardzo chętnie nim zagram. Czy nasz bohater ma już maksymalny poziom? Tak, to powoduje, że samolot lata już cały czas. No i co, tak jak mówię, wydaje mi się, że wszystko na ten moment mogę bez problemu sprzedać, jeżeli chodzi o moje farmy. I mimo tego, że jest dopiero czwarty tier, czyli tak naprawdę jeszcze na spokojnie mógłbym długo, długo farmić, to wydaje mi się, że mamy to. 31 poziom. Nawet reszty też się pozbędę. Wszystkiego się pozbędę, zostanie tak naprawdę tylko bohater oraz Paragon. W tym momencie dwie rundy do Licza. Zobaczcie, jaki zasięg. Jaki zasięg ma ten Paragon. Będę w stanie tutaj atakować, to jest mega, mega spoko. Jeżeli chodzi o elitarnego Licza, to zastanawiam się, czy to będzie dobry pomysł, żeby to właśnie rozgrywać w ten sposób, bo jednak tutaj jest woda i kusi Paragon do łódki, bo on jest bardzo mocny. I widziałem, że na elitarnym Liczu jak się da, no to raczej się go buduje, więc myślę, że gdzieś tam, jejku, w ogóle jaka miazga, co tu się dzieje, nie? Ciekawe, jak pójdzie z ostatnim tierem. No na DDT oczywiście również bez problemu, tak? Paragon do Ninja Małpki, no to jest w końcu Ninja Małpka, tak? Czyli widzenie camo, czyli Grandmaster Ninja, górny tier, czyli wiele shurikenów, środkowy tier, dobry na sterowce, chociaż nie mamy skilla, jak ułożymy Paragon, złożymy Paragon, nie wiem, brakuje mi słowa, stworzymy Paragon, to nie mamy żadnego skilla, ale działają na przykład chociażby te, to się chyba tu talizmany nazywało, czy coś takiego.
czy coś takiego. To jest oczywiście pochodna tego dolnego drzewka, tak? Tutaj mamy nakładane ładunki na sterowce, tutaj są na tym tierze takie talizmany, więc one również... A co się stało z grą? No, wywaliło gierkę w ogóle z jakiegoś powodu, już się przestraszyłem, że od zera będzie trzeba nagrywać, ale na szczęście nie. <laughs> Na szczęście nie. Także co, 14 rund i widzimy się na piątym tierze. Jestem mega ciekaw, jak to pójdzie, ale wydaje mi się, że raczej bez problemu. Tak jak widzieliście, była raczej taka totalna deklasacja, ale ciągle zastanawiam się nad tym, jak właśnie to sobie zrobię na piątym tierze, znaczy na elitarnym Bloonariusie, a czy na elitarnym Lychu. Filip, skup się, już prawie 24, jak to nagrywam, jeszcze będzie odcinek do montażu szedł, także no jeszcze trochę długa noc przede mną, ale mam nadzieję, że ze wszystkim fajnie się wyrobię i że ten odcinek dostaniecie. Także trochę jestem też, troszeczkę jestem zmęczony, tu chcę się wytłumaczyć. Jestem też po live'ie, 2 godziny live'a robiłem na Twitchu. Link do mojego Twitcha, kto chce zajrzeć, jest w opisie tego filmu. Ale od razu uprzedzam, nie gram tam raczej w baloniki, także to też chciałbym to jakoś tak jasno dać do zrozumienia, że czasem odpalę tam Bloonsy, ale raczej gram tam w różne inne gry, ale jeżeli macie ochotę, to oczywiście jesteście mile widziani. <laughs> Tyle tytułem jakichś tam informacji. No i co? Czekamy te 7 rund, no i zobaczymy. No już jedna runda, odpaliłem sobie przed chwilą skilla Etiena, żeby szybciej szło, odpalamy teraz. Lecą bady, ale i tak są totalnie miażdżone, jak tylko te talizmany się aktywują tej ninja małpki, to jest takie oro. Dobra, odpalamy też skilla. Damy radę, ale nie będzie wcale tak łatwo, mi się wydaje, chociaż od razu też te sterowce, które tworzy na nas Lich, no, od razu te sterowce są też bardzo szybko niszczone, co powoduje, że mogę mu tak naprawdę zadawać obrażenia co chwilę. Ale żeby było tak super łatwo, no to bym nie powiedział, nie? To jest 31 poziom Paragonu, nie idzie jakoś super ciężko, no i wiadomo, nie mam nic innego też poza tym. Ojejku, się przez chwilę przestraszyłem, że życia mi zabraknie, ale na szczęście tymi farmami wcześniej wbiłem sobie 644 HP, więc życia mi raczej nie zabraknie. Jeżeli chodzi o drony, tutaj też robią robotę, no bez problemu. No może nie poszło jakoś mega trudno, ale poszło trochę ciężej niż się spodziewałem. No 2 miliony HP, tak? Paragon Ninja Małpki, 30 któryś poziom, 2 miliony HP, zbiliśmy mu w tym miejscu. Elitarny Lich, 20 milionów HP. Chociaż wniosek z tego taki, że sam Paragon do Ninja Małpki jest w stanie na całej tej trasie, to jest powiedzmy 1/3 całej trasy, nie? Tak mi się wydaje, że z 1/3. No może, bo tutaj już nie byłby w stanie atakować. To powiedzmy, Nie no, powiedzmy, że z 1/3. To wydaje mi się, że sam taki paragon do Ninja Małpki jest w stanie Lychowi zadać około 5 milionów obrażeń. Około 5-6 milionów. A mamy 20 do zbicia, więc trzeba się poważnie zastanowić, jak ugryźć ten temat. Ale to już zapraszam was jutro na kanał, będzie ten elitarny Lich. Nagram go dla was, zrobimy go sobie. Myślę, że będzie mega ciekawie. Ode mnie to tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Czy tutaj też są limity? A zobaczę z ciekawości. Mogę wybrać Benjamina? Nie. Nie mogę. To będzie trudne w takim razie. Na elitarnym Lychu to już może być trudne. Dobra, ale ja nie przedłużam. O tym jeszcze na pewno sobie pogadamy i w to sobie jeszcze pogramy. W sensie tego Lycha. Ode mnie to tyle. Życzę wam miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!